Siemaneczko, w kolejnym dwudziestym trzecim, o ile się nie mylę, odcinku Zagrajmy w S.T.A.L.K.E.R Cień Czarnobyla. Tak, więc dzisiaj wydostaniemy się z tego laboratorium X szesnaście, ale żeby to zrobić, yy, chociaż wiecie co? Kurde, może przeszukamy to najpierw, bo kto wie, co się tu nie kryje. Yy, to jest taka miejscówka, do której trudno się dostać, więc sądzę... Frajer. Więc sądzę, że gra może nas nagrodzić. Yy, tak, tędy chyba wyjdziemy. Gra może nas nagrodzić może jakimś artefaktem ciekawym albo czym innym. Czy jest tu wejście? Czy jest tu wejście? Pytam się. Tu jest jakieś... A, jest. Mam, mam, mam. Ale nie, tu nic nie ma. Chociaż zaraz pewnie ktoś mi napisze, że Angar, w tej, w tej minucie tu było coś tam, coś tam, przegapiłeś, a to było ważne. O! O to chodziło wam, tak? Ej, tu nic nie ma, no frajerzy. Znaczy nie wy frajerzy, tylko twórcy. Twórcy nic nie schowali. Wow! Dziękuję bardzo. Tak. Tak, szukajcie czegoś ciekawego, mówili, będzie fajnie. Ale może, no widzę, ale czekajcie. Może jakbym tak przeskoczył. Jestem głupi, prawie bym zginął. Dobra, więc tak. E, apteczka. I lecim stąd. Ała! Dobra, dobra, bo tylko ten marnuje czas. E, nie ma tu nic ciekawego. Bierzemy to, co potrzebujemy.
Striełok, gdzie ty jesteś do cholery jasnej? Doktora też nie ma. Teraz to by mi się przydała ich pomoc. Jak wrócę z misji, to znajdę przewodnika gdzieś na granicy. Często tam łazi. On mi pomoże znaleźć doktora. A jeśli Striełok ciągle żyje, to doktor na pewno będzie wiedział, gdzie go szukać. No nic, to później. Póki co jestem sam. Na parszywej misji w podziemiach. Wasiliew się nie liczy. To tylko balast, który muszę chronić. W ostatniej chwili Wasiliew ześwirował i jak otworzyły się drzwi, zamiast wyłączyć dolną tablicę, od razu prysnął. Nie trzeba było na nim polegać. Striełok miał rację, żeby nie ufać tym zakłamanym kundlom. Jedyna szansa to, że dotrę do drzwi przed kontrolerem.
No. Jedyna szansa, że dotrę do drzwi przed kontrolerem. No nam się udało go zabić, niestety niemu już nie. Dobra, mamy potrzebne dokumenty, trzeba stąd wyjść. Yy, no i tak, ja gdy przechodziłem tę grę pierwszy raz, to się tam cofałem, a to była wielka głupota, ponieważ tu jest taka dziura, przez którą trzeba przejść. A, to chyba wiecie co? Tu chyba trzeba się dostać do kolejnej lokacji i... I tu chyba będzie takie przejście.
Wow, ile tego, ile y, cudownych skrzyneczek. Proszę bardzo. Hops, hops. Hops, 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 hops. Matko boska. Dary przyrody. Świetnie. Tylko że te dary przyrody niestety trochę ważą. Tak, jestem przeciążony. No jak zwykle jestem przeciążony. Ach, ta gra. Ej, dlaczego ja nie mogę tu wejść? Przepraszam bardzo. To gdzie to trzeba się dostać? A, to chyba gdzieś tu, tak? Tu jest coś? Czy, czy jestem jakiś ślepy? Znaczy, powiem wam, że jestem ślepy, bo... Jest noktowizor! Jupikaj! Świetnie! O tak, noktowizor to jest to, czego potrzebowałem. Dobra, teraz ekran nie jest zbyt ładny, ale przynajmniej mamy wszystko jak na dłoni. Ej, no i co? Mówicie, że ja się nie dostanę nigdzie tu dalej? Muszę się dostać. Tu, no proszę, właśnie. Tak jest. Okej, więc dobra, więc widzimy się po drugiej stronie. Okej. Przez własną głupotę musiałem <clears throat> yy, od nowa włączać grę, ponieważ mi się wykraszowała, bo yy, zanim stąd wyskoczyłem, nie zdążyłem nacisnąć wyłącz nagrywanie. Yy, tak, a zawsze tak ta gra ma, że się kraszuje, gdy jest wczytywanie podczas, gdy jest nagrywanie podczas wczytywania. A, zresztą, co was to obchodzi, lecimy dalej. Yy, tak jest. Co was to obchodzi w sensie, że pewnie was to nie interesuje. Yy, czy tu jest jakiś trup? Zaraz zobaczymy, czy te beczki wybuchają. Tak, tu jest, jest jeden gigantyczny trup, znaczy trup, yy, snork, który musi zostać zniszczony. Jest! Jeden zdechł. Ale wiecie co? Weźmiemy sobie lepszą broń. Z tegoż względu, że te snorki są silne i wolę mieć na nie coś lepszego. Jak snajperka. Zdech. Oh, I'm happy. I'm very happy. Czekajcie, F sześć to był zapis. Tak, dobrze. I teraz tak. Czy ja mogę cię przeszukać, panie? Mogę, jaki ty masz śliczny bandaż. Przyda mi się. Dziękuję za lagi. I lecimy dalej, dobra. Mam nadzieję, że nie przeszkadza wam ten widok <clears throat> z... Z czego? Z noktowizora, bo zobaczcie, jak jest bez. Gówno widać. A tak to zawsze trochę lepiej. <clears throat> Chociaż jest biało-czarnie. Tak.
Jak w starym filmie. No i dobra, lecimy. E, sądzę, że możemy iść normalnie. Tak, tylko y, ten noktowizor ma taki minus, że y, słabo widzę anomalie w nim. Nie mogę się wpierdzielić w coś, znając życie. Dobra, czy tu jest y, coś takiego, co by chciało mi przegryźć tętnicę? Nie. Przynajmniej póki co nie ma. Eee, panów nie mogę, pana nie mogę przeszukać, nie mogę. Niestety. Niestety. O, w dupę! Broń się zacięła, no świetnie, jasne. Uciekaj, uciekaj. Jest! Broń się zacięła, no ja nie wiem, co się dzieje z tą bronią. Przecież ona jest tak nawet, nawet w przyzwoitym stanie, nie? No nie jest najlepsza, no ale pierwszej świeżości nie jest, o to mi chodziło, no ale <clears throat> jest znośna jeszcze. Dziwne rzeczy. Co to jest? To jest ognisko z kości. Tak, hipsterski pomysł. E, czy jest tu coś? Czy jest tu coś? Tak, tam są trupy, tylko podejdźmy bliżej. Żebym nie marnował kulek. Dobra, tyle starczy. Tak, ale teraz ich nie widzę. Eee, więc jeszcze bliżej, jeszcze bliżej, jeszcze bliżej. I zobaczmy, czy widać tu coś. A, widać, ale są tam daleko. Chyba dostał, wiecie? Dobra. Temu drugiemu już darujemy, ponieważ oni są <clears throat> zza krat. Kurde mol. Zaraz skoczy! Jest! Widzicie? Coraz większą wprawę mam w zabijaniu snorków. O, coś tu jest. Coś mi świeciło na czerwono. Ale nie wiem, co to było. Dobra. E, postarajmy się tak trochę boczkiem, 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 boczkiem. Ała! Tak, te moje boczkiem. I zapiszmy grę. <clears throat> No i dobra, no jasne. Zużyłem jedną kulkę, już przeładowuję broń. Stary zwyczaj. Oh boy, oh boy, kiedy my z tego wyjdziemy? Wolałbym się tutaj nie kręcić, bo to jest pełno snorków. Pełno snorków i chyba będzie coś jeszcze gorszego niż snorki. Nie mówię tu o zombiakach, bo zombiaki traktuję jako te lightowe potwory. W tym, na tym etapie gry przynajmniej. Eee, oho, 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 oho. Nieśmiertelny. Dobra.
E, chodzi mi o takiego wielkiego bydlaka, który zdaje się będzie tu chodził. Super, dziękuję. Lecimy dalej. Chociaż powiem wam, że snorki w ilości hurtowej są gorsze niż, niż te wielkie bydle, które tu chyba będzie niedługo. O Jezu! A propos snorki w ilości hurtowej. Ała, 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 ała! Frajerze, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Zginę. Jak nic, jak nic. Apteczka, apteczka, szybko. Gdzie jesteś, frajerze? Uciekasz, tak? Dobra, zdechł. Ale jeszcze jest drugi. Uuu, to było... To było naprawdę mocne. Jeszcze jest gdzieś drugi. No jasne. Zombie. No, w końcu. Gdzie jest pan? A, to tu leżysz, to tu już nie żyjesz. Świetnie, okej. Hura, górą my. O, w sam raz. A co to masz za broń? A, tą fajną. Tą fajniutką. Tylko że bez celownika. Pewnie do niego jest inny celownik. Nawet popatrzyłem w sieci, zobaczyłem, jakie są celowniki. To są e, dwa rodzaje w tej części Stalkera doczepianych celowników. I chyba do tego potrzebny jest ten drugi rodzaj. Którego jak na złość nie mamy. Ale jak będziemy mieli, to na stówę e, zamontujemy sobie i wtedy będziemy jeszcze lepsi niż jesteśmy obecnie. A, gdzie iść? Gdzie iść? Gdzie iść? Może tu będzie jakiś artefakt. Fajnie by było. Okej. Artefakcie, artefakcie, gdzież ty jesteś? Chociaż oddalając się od głównej drogi, pewnie tylko wlizę w jakąś anomalię. No ale cóż, żądza ciekawości jest silniejsza. I cały czas ktoś yy, nade mną napierdziela w coś. Nie wiem w co. Podejrzewam, że są to wojskowi, powiem wam szczerze. Czekajcie, pod czwórką mam granat. Świetnie, właśnie to chciałem zobaczyć. Tak, to już idzie. To dziadostwo już idzie. A, już poszło. Kurde, nie zdążyłem. Wow! Fuck. Trochę krwawie. Mam trzydzieści siedem bandaży. Niebotyczna ilość. Zdech? Tak, zdech. Jest! Czyli ten granat musiał go trochę uszkodzić. Potulne, miłe zwierzę. Nie, on nie gryzie. Pan się nie boi, on nie gryzie. Zawsze tak się mówi, nie? Eee, znaczy zawsze tak do mnie mówią właściciele głupich psów, które gryzą. Dobra, zapiszmy grę.
I co my tu mamy? Dosyć szybko rozprawiliśmy się z tym bydlakiem. Sądziłem, że pójdzie to gorzej trochę. Jakbyśmy strzelali tylko amunicją, to by poszło nam znacznie gorzej. Ale na szczęście użyliśmy sobie granaty. Ostatnie dwie sztuki. Czy jestem przeciążony? Tylko o dwa kilo. Więc to jest dobre. Im więcej używamy amunicji, tym, tym jesteśmy mniej przeciążeni. Ale to masz właśnie minus taki, że <laughs> mamy mniej amunicji. Dobra, teraz już nie będę robił tego głupstwa, czyli wyłączę nagrywanie przed wejściem w tą lokację. Dobra, więc widzimy się na samej górze. Oh yeah. E, powiedzieć wam coś zabawnego? Nie było wcale tego. <laughs> E, przeładowania terenu, powiem wam szczerze. Po prostu wyszedłem z tego bez, bez żadnego doczytywania. Lol? A to dziwne, nie? Ło! Co oni tak napieprzają? Kurde, powiem wam, że ten noktowizor jest dobry i chyba nie wiem, czy nie będę go używał cały czas. No bo zobaczcie, widać dużo lepiej. Praktycznie wszystko jak na dłoni. Zobaczcie, po ciemności nie dostrzegłbym tych dwóch snorków. Ło! Jak dostał! Widzieliście? Od razu padł. I drugi. Świetnie. Kolejny. Czekajcie, zaraz się stąd wynurzy. A, szybko, szybko, szybko. Jest. Broń się zacięła. Nie wiem, po co marnuję amunicję. To jest głupota. No ale lubię załatwiać wrogie mi osoboś, osobność, ala, osobistości. Więc ja pieprzę. Dobra. Wychodzimy z tych dziadostw. Dobra. Porozmawiaj.
Wspaniale naznaczony. Wyłączyłeś emisję i ciągle żyjesz. Muszę cię jednak ostrzec. Wezwaliśmy kilka wojskowych śmigłowców, żeby oczyściły teren z zombie. Lepiej, żebyś się tam nie kręcił, jeśli nie musisz. Jak będziesz w pobliżu, to zajrzyj do naszego bunkra.
Spoko. Właśnie idę do waszego bunkra, powiem wam szczerze. To ja tak chlapię? Ja mówię, co to tak chlapie, a to ja. Dobra. Jak jest bez noktowizora? A, no niby, no niby tak jak powinno być, no ale, no ale naprawdę. Możecie, wiecie co? Możecie mi napisać w komentarzu, czy lepiej wam się ogląda z noktowizorem, czy lepiej bez. Powiem wam szczerze, że dużo lepiej gra mi się z noktowizorem. O w dupę!
O, w dupencję! Broń się zacięła, no ładnie, tak. Zacinaj się bronią. Jest! Nie! Ile was jest? Ile was jest? Ile was jest? Jezusie, no koszmar, istny koszmar. Nie no, ja muszę sprawdzić teren, bo to, bo to naprawdę nie, nie idzie wytrzymać. Yy, czy coś tu na mnie czeka, jak ja będę szedł prosto? No teraz pokazuje się, że nic. A, yy, no jeszcze jedno, w sumie to wiecie co? Chyba nie piszcie, czy, czy lepiej jest z noktowizorem, czy lepiej bez, ponieważ ja nagrywam trochę odcinków w przód i zanim wy mi napiszecie, czy lepiej jest y, bez albo lepiej z, to ja już zdążę przejść pewnie kilka odcinków. Więc wiecie co? Kurde, wybaczcie mi, ale będę używał tego noktowizora, bo on jest, on daje naprawdę bardzo dużo. No widzimy tutaj praktycznie wszystko jak na dłoni, sami przyznajcie rację. Może ja stwarzam sobie taki pro problem, bo mi się wydaje, że chyba wam będzie przeszkadzało, że obraz jest taki biało-czarny. No ale zobaczcie, lepiej biało-czarny niż... niż kurde żaden. Tylko widać niebo i nic poza tym. Autentycznie. No przynajmniej tak mi się wydaje. Och, dobra, zapisujemy grę. I wchodzimy. Przypomnijcie mi, żebym sprzedał artefakty. No, możesz się otworzyć? Halo? Puk, puk. Dobra, świetnie. Eee, no i tak. Cześć. Dzień dobry. Świetna robota, naznaczony. Teraz, gdy już emisje są wyłączone, będziemy mogli wysłać nowe ekspedycje i zbadać wcześniej niedostępne tereny. A poza tym, od tej pory będziemy stosować wobec ciebie niezwykle korzystną politykę cenową. Wow, dziękuję, mordo! Tak. Eee, I teraz tak, handelek. No to jak korzystna polityka cenowa, to kupię wszystko, co potrzeba. Jaka broń! O, w dupę. czterdzieści tysięcy! No chyba was... Chyba przesadzacie. czterdzieści tysięcy? Ale chociaż nówka sztuka. A zobaczmy. Chyba spędzimy tu do końca, do końca odcinka e, czas, więc e, jeżeli nie chcecie oglądać, jak ja kupuję i sprzedaję rzeczy, to możecie już śmiało wyłączyć odcinek. Także tu się z wami żegnam, a wytrwałych zapraszam na mały handelek. E, amunicja. Korzysta z dziewięć na trzydzieści dziewięć. dziewięć na trzydzieści dziewięć. E, to jest dziewięć na trzydzieści dziewięć. Ojej, no to ja muszę specjalną amunicję do tego kupować. Aha, mam jej mało. Mam jej zajebiście mało. Ona jest chyba ciężko dostępna. E, tłumików, kolego, to ty nie masz. <clears throat> Jak mnie mam.
Kurde, ale tak mnie kusi, żeby kupić tą broń, że wy nie macie sobie, nie macie pojęcia, znaczy się. Hmm. No dobra, na początku sprzedamy, znaczy kupimy sobie to. Tak, i sprzedamy artefakt. Y, to nie sprzedam, to ci kolego sprzedam. Jezu, ile to kosztuje? Fajnie. Za cztery sztuki. Y, to ci sprzedam, panie drogi. Tego ci chyba nie sprzedam. Y, promieniowanie minus czterdzieści, to chyba mam na sobie. I sprzedam ci złotą rybkę. Świetnie. Y, tu jest jeszcze jakiś artefakt i on jest słaby, więc też ci go opylę. osiemnaście i pół tysiąca do rączki poproszę. Dziękuję. No i tak, kombinezon ducha. Wiecie co? Wyjdziemy sobie. Yy, tak, koniec, koniec, koniec. I zobaczymy, który jest lepszy. Yy, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, trzydzieści, pięćdziesiąt i tego typu rzeczy. A ten? A ten równy pięćdziesiąt. No dobra. Przypuśćmy, że on jest lepszy, ale tylko dlatego, że nie jest zniszczony. Ale, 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 ale. Zauważyłem, że ten koleżka ma fajne kombinezony tu. czterdzieści, dziewięćdziesiąt sześć tysięcy! A nie wygląda na taki drogi. Korzystna polityka cenowa, mówicie? Pierdolenie. Wysoka jakości, ulepszony kombinezon, ble, ble, ble. Ale ja bym zobaczył statystyki z chęcią. Dlaczego ja nie widzę statystyk? Kurde molo. Kup. Eee, no i jestem w kropce. Autentycznie jestem w kropce. Kupię to. Kupię na razie to, co wiem, że kupię na stówę. Ops. I teraz tak. Mógłbym zrobić taki myk, że opierdzieliłbym yy, tą spluwę. No, ta jest już taka zniszczona. Yy, no do tej nie mam celownika, więc chyba ją opieprzę. Opierdzieliłbym tą spluwę i tą spluwę. Razem z nabojami do tej. A kupił sobie bym to. O, ranga weteran, zobaczcie. Jestem już coraz lepszy. Dobra, bo szkoda czasu. To chyba tak zrobimy. Yy, więc... <laughs> To szkoda mi się rozstawać z tą bronią, no ale cóż. Yy, I to, tylko wiecie co? No dobra, to na razie to sprzedaj. Yy, wyjdź, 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 wyjdź. I ja bym sobie jeszcze odczep celownik. Dobra, świetnie. Yy, handluj, handluj. I teraz tak, sprzedaj sobie to. Sprzedaj sobie yy, całą amunicję do tego. A gdzie ona jest? Tu.
Groszowa sprawa, no ale cóż, tu tylko sześćset, byście się wstydzili. No i opieprzę sobie ten kombinezon. cztery kilo waży. Dobra. siedem tysięcy. Okej. I teraz tak. I teraz ja bym poprosił czterdzieści tysięcy. Boże, mi nie będzie stać. Czekaj, handluj. Mam dziewięćdziesiąt tysięcy. Chcę, chciałbym kupić sobie to i to. Ho, ho, mnie na to nie stać. Mnie na to nie stać, nawet jakbym miał kupić samo to. O, w dupę, no chyba, chyba sobie żartujecie. Czy kupić ten kombinezon? czterdzieści pięć. Kombinezony teraz będą dobre, ponieważ... Chociaż nie, no w sumie. Dobra, kupimy broń. Kupimy tą broń. Niech się wali, niech się pali. Kupujemy tą broń. Najwyżej potem będę narzekał na brak kasy. No ale cóż. Handluj. Au. Ale boli mnie kieszeń. Dobra, wyjdź. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Ty zdzierco pieprzony. Yy, I zobaczmy, jak ona wygląda. Trójka. A, tu jeszcze nie mogę zakładać. Yy, wyjdźmy, wyjdźmy, wyjdźmy. Wow. To ma noktowizor. Tylko że ma taki słaby. No ale cóż. Piw paw, piw paw. Dobra. Ta broń będzie naprawdę w ekstremalnych warunkach wykorzystywana. To teraz ta broń jest tą bronią słabą, którą będziemy marnować. Okej, dobra. Więc, żeby nie przedłużać, tak, tak się oto rozporządziłem. Mam nadzieję, że w miarę dobrze, chociaż pewnie znajdą się osoby, które powiedzą, że źle, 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 mogłeś kupić to, to i tamto. No ale cóż, tak wybrałem, moja strata najwyżej. Dobra, więc żegnam się z wami. To był CorAngar, trzymajcie się, do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku serii Zagraj, Zagrajmy w S.T.A.L.K.E.R Cień Czarnobyla. See ya!